Drogie gangusie, ja już się z wami żegnam. Puszczę sobie jakieś filmy w telewizji, zobaczę, czy działa mi Netflix. Jeśli nie, to puszczę sobie UPC, czyli Play i pójdę spać. Słuchajcie, kochani, dzisiaj był 17 września, taka rocznica w historii. W czasie II wojny światowej w 1939 roku, 17 września Rosjanie zaatakowali wschodnią granicę Polski, a od 1 września 1939 roku byliśmy okupowani przez Niemców, także zaczęła się okupacja niemiecko-sowiecka. Niemcy odeszli z Polski w 1945 roku, a niestety Rosjanie zostali przez kolejne 50 lat i nadal. A dzisiaj dalej się zmagamy z tymi dwoma krajami, naszymi zachodnimi i wschodnimi sąsiadami, którzy próbują nam narzucać, jak mamy kierować polską gospodarką, jak mamy kierować polskim sądownictwem i innymi dziedzinami naszego życia. Także trochę się zasmuciłam, jak właśnie czytałam w internecie, oglądałam w telewizji takie materiały na ten temat. Słuchajcie, kochani, nie kłóćcie się, bo mi jest ciężko interweniować, bo ja nie jestem w stanie tutaj wnikać, czytać, dlaczego się kłócicie, kto kogo obraża, co się dzieje. Mamy bardzo fajnych administratorów, którzy pomagają mi bezpłatnie, nie jestem w stanie im płacić za pomoc. Także szanujmy ich i siebie szanujmy nawzajem. Ja dzisiaj trochę rzeczy zrobiłam, ale taka jestem smutna, zgaszona. Denerwuję się tą powodzią. Pooglądam sobie teraz, może puszczę sobie TVP Info i sobie pooglądam, co się dzieje w Polsce. Rzeczywiście porozmawiam jutro z moją mamą i będę chciała wpłacić pieniądze jakieś na Caritas lub innym firmom, które pomagają powodzianom.
I rzeczywiście można by zrobić tak, że dochód z piątkowego live'a mogłabym przeznaczyć też na pomoc powodzianom, tylko że jest taki problem, że YouTube mi płaci, wypłaca mi te pieniądze dopiero pod koniec każdego miesiąca, więc zobaczymy, czy będę miała środki, ale YouTube wypłaca pod koniec miesiąca, więc wydaje mi się, że jeśli ten live będzie 20 września, to te pieniądze dostanę szybko i będę mogła przelać. Musimy się zjednoczyć, jest trudna sytuacja. Wczoraj ktoś w nocy pisał tutaj na przedpokoju, że jest właśnie z terenu opanowanego przez powódź. Już nie pamiętam nazwy tego użytkownika, ale przejęłam się trochę, czytałam to. Ta osoba pisała, że od kilku dni nie śpi, że się angażuje właśnie w pomoc, w działania. Ja też bym się chciała włączyć. Słuchajcie, nie denerwujcie się, połóżcie się spać. Fajnie by było, żeby na tym naszym serwerze panowała jakaś przyjazna atmosfera, żeby ludzie tutaj mogli się poznawać, przyjaźnić, rozmawiać sobie. Ja nie chcę nikomu dawać jakichś tam przerw, banów i tak dalej. Porozmawiam jutro z administratorami. Może zrobimy amnestię w związku z tym trudnym okresem. Jest powódź, tyle ludzi cierpi, może pościągamy te bany, żeby była lepsza atmosfera. Ja bym chciała jutro bardzo zrobić jakąś głosówkę albo podium, ale tak nie bardzo się czuję na siłach, bo jak robię w środę te głosówki albo podia, to potem nie mam siły na live'ach występować, także jest trudna sytuacja. Zastanowię się do jutra. Dzisiaj trochę byłam taka smutna, przygnębiona, wczoraj też. W niedzielę jeszcze gorzej było. W sobotę tak samo. Chciałabym, żeby dla nas wszystkich zaświeciło słońce i żebyśmy byli szczęśliwi. Każdy na to zasługuje. Kochani, taka krótka wiadomość dzisiaj na dobranoc. Spokojnej nocy, spokojnego wieczoru, spokojnej nocy. Nie denerwujcie się, nie kłóćcie się. Chciałabym tutaj móc sobie wchodzić parę razy dziennie i miło z wami rozmawiać, także zróbcie to dla mnie.
I bądźcie weselsi i nie denerwujcie się i nie kłóćcie się, dobrze? No to pozdrawiam Was. Życzę dobrej nocy, kolorowych snów i dziękuję, że jesteście. No to pa, dobranoc. Pa, pa.